Kiedy uświadomisz sobie, że uwielbiasz spędzać czas z samym sobą, bo jesteś najfajniejszą osobą, jaką kiedykolwiek znałeś. Kiedy czekasz, aż kolega odda ci pieniądze. Kiedy twoja przyjaciółka powie, że dzisiaj ona prowadzi. Dziewczyna, kiedy z nią chodzę, dziewczyna, kiedy z nią zerwę. Kiedy zabijesz pająka i twoja dziewczyna da ci za to złotówkę. Kiedy nie masz chęci do pracy, a zostały ci jeszcze 2 godziny do wyjścia z biura. Zalecają jogę na odstresowanie, spróbowałam i działa. Brudna patelnia w zlewie, ja, tata, rodzeństwo. Potwór spod łóżka słyszący, jak od 2 godzin płacze wtulony w poduszkę, chcesz porozmawiać? Ja tuż po tym, jak po raz kolejny uwierzyłam w czyjeś dobre intencje. Kiedy starasz się nie wybuchnąć śmiechem. Kiedy przychodzę do znajomych i jest tam więcej ludzi, niż się spodziewałem. Jutro wstanę wcześnie rano i poćwiczę. Kiedy siedzę i się zastanawiam, jak zarobić miliony bez pracy. Kiedy zepsuło ci się auto, a ty nic nie wiesz o samochodach, więc tak siedzisz na poboczu i czekasz na pomoc. Mamo, kupisz nam puzzle, dostanięcie puzzle w domu. Widziałam go, jak idzie srać do publicznej toalety za 15 złotych na Krupówkach. Kiedy jesz sobie spokojnie kebaba i nagle zaczynasz się zastanawiać, po co żyjesz. Może jeśli zakocham się w swoich problemach, to one też mnie opuszczą? Pracuj mądrze, nie ciężko. Kiedy ktoś cię wnerwi i obserwujesz gnoja. Weekendowa fotka po 20, weekendowa fotka po 30. Kiedy przychodzi szef, więc starasz się wyglądać na bardzo zajętego. Bo czasami w lewo znaczy też w prawo. Nie śliń się, jestem zajęta. Pierwsza na świecie operacja podniesienie pośladków, zakończona sukcesem. Dobra żona zawsze odstawi cię do domu. Jest piątek, jest impreza, niunie czekają. No odwalone, perfekcyjnie.
Ten kot to moje duchowe zwierzę, chcę spać, masz mnóstwo roboty, ja nie chcę. Chcę jeść, Jezu, jak mi jest ciężko. Ja mając 15 lat babciu, po co robisz te przetwory? Mamy XXI wiek, przecież łatwiej wszystko w sklepie kupić, ja teraz grzybki, dżemik, ogóreczki, kapustka. Jak czuję się po ćwiczeniach, jak naprawdę wyglądam. Haha, ale śmieszne, aż mi jedynki wyleciały. Szukasz chrupków? Sprawdziłem, nie ma. Kto się pierwszy obudzi, tego kapcie. Mistrzostwa świata w Katarze. Lubię żreć lazy. Mężczyzna nie choruje, on walczy o życie. Kiedy powiedziałaś, że nie życzysz sobie swoich zdjęć w internecie, ale one nadal tam są. Kiedy na rozmowie o pracę pytają się o moją najcenniejszą umiejętność. Czasami tak mam, że jestem sobie wesoły i nagle bum, nachodzą mnie jakieś niepokojące myśli typu czy wyłączyłem żelazko, którego nigdy nie włączałem. Kiedy na przeglądzie próbujesz unikać kontaktu wzrokowego z diagnostą, ale ten co chwilę spogląda na ciebie przez dziurę w podłodze. Bycie dorosłym to po prostu zaakceptowanie faktu, że zmęczenie jest teraz tylko częścią twojego życia. Nudzi mi się, więc wrzuciłem test ciążowy do śmietnika w robocie, żeby wywołać jakąś dramę. Zawsze tak robię, kiedy wyprowadzam się z hotelu. Kiedy w wolny dzień przejeżdżasz koło swojej pracy. Chipsy mojego dzieciństwa. Ja próbujący pomagać ludziom najlepiej jak potrafię, memy. To poszło już za daleko. Kiedy pytam kota, jak wygląda sytuacja z jego kuwetą, schludnie, choć nasrane. 90% moich randomowych rozmyślań przygotowuje mnie na ten scenariusz. Kupiłem mieszkanie i namalowałem na listwie marzenie z dzieciństwa. Dobra, będę mądrzejsza i po prostu to przemilczę. Z jaką miną to przemilczałam. Kiedy dostajesz od niego kwiaty bez żadnej okazji, dziękuję bardzo. A teraz mów, co przeskrobałeś. Po ostatnim wietrze. Lekarz z reklamy, kiedy zobaczy, że czyszczę uszy patyczkiem.
W razie, gdyby ktoś nie widział aktualnej prognozy pogody. Tylko 30 lat kredytu i to może być twoje. Kiedy o kimś pomyślisz i w tej samej chwili ta osoba do ciebie napisze. Dziękuję za ujowo wykonaną robotę, dziękuję za ujową wypłatę. Negocjacje z babcią takie są: babcia, masz tu stówkę, ale babciu, babcia cicho, bierz i masz tu jeszcze pierogi. Babciu, nie trzeba, babcia cicho i pół świni. Zaraz, jak to pół świni? Babcia, masz rację. Weź całą, zamrozisz sobie. Jak za zimna, to podmuchaj. Kiedy właściciel mieszkania ma przyjść na inspekcję? Wybacz, było mi zimno. Kiedy lubisz deszcz? Jeśli dinozaury wymarły, to co tu robią te małe diplodoki? Moja dwuletnia córka narysowała kredą poduszkę na betonie i poszła spać. Kiedy Halina zdoła prawo jazdy? Widzisz, Tadziu, małżeństwo jest jak kredyt. Najpierw go zaciągasz, a później żałujesz. Kredyt da się spłacić. Grażynko, coś nie tak. Ludzie zajmują się swoimi dziećmi przez 18 lat. Niedźwiedzie opiekują się młodymi, póki nie będą potrafiły same zdobyć pokarmu, ptaki. Napisz ptaki, jak oglądnąłeś do końca.